Fryderyk Mądry, mentor i opiekun Marcina Lutra, miał jedną z największych kolekcji relikwii, a pielgrzymi przed dniem zadusznym przychodzili, by pokłonić się relikwiom i zyskać odpust dla uwięzionych dusz w czyśćcu, mając nadzieję, że Bóg szybciej wypuści je do radości niebios. Czy Bóg ma upodobanie w trzymaniu człowieka w męczarniach? Czy Bóg potrzebuje naszego czczenia relikwii, kawałka drewna, metalu? Czy Bóg, posługując się sługami i służebnicami na przestrzeni wieków, jest zainteresowany tym, abyśmy my współcześni wędrowali nieraz do różnych miejsc i kłaniali się i czcili szczątki męczenników ich relikwiom, przypisywali im cudowne właściwości, ratunek? Wiem, mówię kontrowersyjne rzeczy. Wiem, niektórzy potraktują to jako atak na czyjeś wierzenia. Ale dzisiejsze czytania pokazują nam, że na przestrzeni wieków ci, którzy sercem i oddaniem służyli Bogu tak jak Mojżesz, nigdy, przenigdy nie skupiali uwagi na sobie, ale zawsze wskazywali na Boga.